Czy zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego, mimo obietnic, że tym razem będzie inaczej, znowu tkwisz w relacji z tym samym typem mężczyzny? Może ma inną twarz, inne imię, inną historię, ale scenariusz wydaje się już napisany. Oddajesz się, czekasz, frustrujesz się. A kiedy patrzysz wstecz, zdajesz sobie sprawę, że po raz kolejny goniłaś za kimś, kto nigdy nie gonił za tobą. To powtórzenie nie jest zbiegiem okoliczności, to objaw. Objaw rany, która jeszcze się nie zagoiła, prawdy, która uparcie jest ignorowana. Carl Jung powiedział, dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie ono kierować twoim życiem, a ty będziesz nazywać to przeznaczeniem. I to właśnie dzieje się, gdy jesteś uwięziona w cyklu niewłaściwych mężczyzn. Nie chodzi tylko o złe wybory. Chodzi o głęboko zakorzenione wzorce emocjonalne, często odziedziczone w dzieciństwie. Wiele kobiet dorastało w przekonaniu, że muszą zasłużyć na miłość, że muszą na nią zapracować, walczyć o nią, być wystarczająco dobre. I to zmienia się w nieświadome zachowanie. Zbliżasz się do mężczyzn niedostępnych, chłodnych, zdystansowanych i desperacko próbujesz sprawić, by dostrzegli twoją wartość. Ale oto prawda, która boli i wyzwala. To nie twoja wartość jest w grze, to twoje emocjonalne odzwierciedlenie, które projektuje zranione dziecko, które w tobie mieszka. Dorosła kobieta może wiedzieć, że zasługuje na miłość, ale wewnętrzna dziewczynka wciąż próbuje udowodnić, że jest jej godna. Gonienie za niewłaściwym mężczyzną jest najczęściej symbolicznym sposobem na szukanie uczucia, którego zabrakło w pewnym momencie twojej historii. To tak, jakbyś nieświadomie powtarzała ten sam scenariusz w nadziei na inny koniec. Ale dopóki źródło tego bólu nie zostanie odważnie i ze współczuciem spojrzane, powtarzanie będzie kontynuowane. Przerwanie tego cyklu nie zaczyna się od słów „nie chcę już więcej tego typu mężczyzn”. Zaczyna się od słów „jestem gotowa zobaczyć, co we mnie wciąż wierzy, że musi zostać odrzucone, aby poczuć, że żyję”. To jest prawdziwy korzeń transformacji, bo nie chodzi o to, że świat jest przeciwko tobie. Chodzi o to, że twoja dusza nie akceptuje już życia w uśpieniu, błagania o okruchy, kiedy urodziła się, by żyć w obfitości. I to jest moment, w którym następuje przełom. Nie w mężczyznach, nie w spotkaniach, ale w tobie. W momencie, gdy decydujesz się przestać gonić i zaczynasz słuchać siebie. Społeczeństwo zromantyzowało kobiecy ból. Przekształciło cierpienie w dowód miłości. Od małego wiele kobiet było uczonych podziwiania historii, w których bohaterka rezygnuje z siebie, czeka, wybacza, nalega. Wszystko w imię miłości, która nigdy nie jest pełna. A kiedy w końcu zdobywa tego trudnego mężczyznę, jest to tak, jakby wygrała wojnę.
Ale co jest miłosnego w toczeniu bitew, by być kochaną? Carl Jung zaprasza nas do zauważenia gry projekcji w związkach. Wyjaśnia, że często zakochujemy się nie w prawdziwej osobie, ale w obrazie, który na nią projektujemy. I tutaj jest kluczowy punkt. Kiedy kobieta uparcie goni za niewłaściwym mężczyzną, często nie goni za nim, ale za ideą, którą o nim stworzyła. Nie kocha tego, kim on jest. Kocha to, kim wierzy, że on mógłby być, gdyby tylko się zaangażował, zmienił, dostrzegł ją. Ale ta nadzieja jest pułapką przebraną za wiarę. Bo prawdziwa wiara to nie ta, która wierzy, że drugi się zmieni, ale ta, która ufa, że zasługujesz na coś, czego nie trzeba wyrywać na siłę. I co gorsza, im bardziej ona goni, tym bardziej on się oddala. Bo zdrowa miłość nie rodzi się z pogoni, ale z wzajemnej obecności. Gonienie za kimś jest często nieświadomą próbą odtworzenia więzi z nieobecnym, obojętnym lub emocjonalnie zdystansowanym ojcem. To próba zdobycia teraz tego, czego wcześniej ci odmówiono. I tu pojawia się kluczowe pytanie. Co w tobie wciąż wierzy, że trzeba cię podbić, aby być kochaną? Kiedy to pytanie odbija się echem w duszy, otwiera przestrzeń dla nowej prawdy. Prawdy, że nie jesteś uwięziona w nieuniknionym przeznaczeniu, ale w emocjonalnym wzorcu, który można przerwać. Nie w pośpiechu ani z gotowymi formułami, ale z obecnością, samoświadomością i miłością własną. Dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie ono kierować twoim życiem, a ty będziesz nazywać to przeznaczeniem. Jung niestrudzenie przypomina nam, że wróg nie jest na zewnątrz, jest wewnątrz. I to jest wyzwalające, ponieważ wszystko, co w tobie mieszka, możesz przekształcić. To nie ty kochasz za bardzo, to ty szukasz na zewnątrz tego, co musi narodzić się wewnątrz. A kiedy ten klucz się obróci, coś się zmienia. Kobieta, która wcześniej goniła, zaczyna iść w swoim kierunku. Już nie próbuje udowodnić swojej wartości innym, ale decyduje się uszanować swoją historię i napisać ją na nowo. Brak jest nie wadą, jest raną, jest brakiem tego, co nie było odżywiane, kiedy najbardziej tego potrzebowało. Problem polega na tym, że kiedy nie rozpoznajemy tego braku, zamienia się on w zepsuty kompas. Prowadzi nas w kierunku tych, którzy tylko potwierdzają naszą ułomność. I tak cykl się powtarza. Wybieramy relacje, które nas odrzucają, które każą nam czekać, które sprawiają, że czujemy się małe, a wszystko dlatego, że w głębi duszy wierzymy, że miłość wiąże się z wysiłkiem, bólem i czekaniem. Carl Jung uczy nas, że to, co nie zostało zintegrowane w psychice, manifestuje się jako przeznaczenie. Jeśli nie spojrzysz na zranioną dziewczynkę, która w tobie mieszka, ona będzie krzyczeć, nie słowami, ale wyborami.
Wyborami, które wielokrotnie stawiają cię w tym samym emocjonalnym miejscu odrzucenia, czekania, wątpliwości. Większość kobiet, które gonią za niewłaściwym mężczyzną, ma rodowy brak. To nie tylko nieobecny ojciec, to linia kobiet, które nauczyły się, że kochać to akceptować niewiele. Które były uczone, by być silnymi, na wytrwać, zadowolić się tym, co mają. To tworzy kruchą podstawę emocjonalną, gdzie miłość własna nie jest kultywowana, ale warunkowana. Będę kochana tylko wtedy, gdy będę użyteczna, piękna, posłuszna, idealna. Więc każdy zdystansowany mężczyzna, który pojawia się w twoim życiu, aktywuje to przekonanie. Staje się lustrem porzucenia, którego doświadczyłaś, a próba jego zdobycia jest nieświadomie próbą wymazania przeszłości, ale przeszłości nie da się wymazać, walcząc z nią. Rozpuszcza się, gdy spojrzy się na nią ze współczuciem. Nie musisz uzdrawiać się sama, ale musisz wziąć za to odpowiedzialność. A to zaczyna się od potężnej wewnętrznej zmiany, przestania osądzania siebie za brak, który czujesz, przestania wstydzenia się za to, że kochałaś za bardzo, że za bardzo nalegałaś. To, co zrobiłaś, zrobiłaś ze świadomością, którą miałaś. Teraz z większą świadomością możesz postąpić inaczej. I zrobienie czegoś inaczej nie oznacza, że już nigdy nie poczujesz potrzeby uczucia. Oznacza rozpoznanie tej potrzeby bez gubienia się w niej. Oznacza powiedzenie: tak, chcę być kochana, ale nie za wszelką cenę. I co najważniejsze, nie kosztem samej siebie. To jest pierwszy krok do przerwania cyklu. Zidentyfikowanie korzenia braku, przyjęcie go i wybranie nowej drogi. Drogi, na której miłość zaczyna się wewnątrz i gdzie nikt już nie ma mocy, by cię umniejszyć, żeby poczuć się ważnym. Bo kiedy kobieta odnajduje swoją integralność, przestaje gonić i zaczyna przyciągać. Jest coś fascynującego w mężczyźnie, który się nie angażuje. Jest zagadką do rozwiązania, wyzwaniem. Aktywuje adrenalinę, grę w podbój, poczucie, że jeśli uda ci się przełamać jego obronę, udowodnisz swoją wartość. Ale oto twarda prawda. Kiedy atrakcja jest intensywna, ale więź niestabilna, zazwyczaj mamy do czynienia z projekcją cienia, koncepcją, którą Carl Jung definiuje jako wszystko, co w sobie tłumimy, negujemy lub nie rozpoznajemy. Kobieta, która goni za niewłaściwym mężczyzną, często nie zdaje sobie sprawy, że ucieka przed własną ciemnością. Składa w nim wszystkie swoje sprzeczności: gniew, którego nie wyraża, pragnienie kontroli, które tłumi, poczucie nieadekwatności, które nosi w milczeniu.
I robiąc to, odrywa się od siebie i przywiązuje do drugiego. Często słyszy się, ale on ma dobrą stronę. On jest tylko zraniony. Widzę w nim coś, czego nikt inny nie widzi. To, co w nim widzisz, jest często częścią ciebie, która została zapomniana. Kobieta, która wierzy, że może uratować, uzdrowić lub przekształcić drugiego, nieświadomie próbuje uzdrowić samą siebie. Tylko że ta droga jest niebezpieczna, bo kiedy cień nie jest zintegrowany, on nas kontroluje. I prowadzi nas do powtarzania tych samych błędów z innymi twarzami. Jung powiedział, że spotkanie z cieniem jest decydującym momentem w procesie indywiduacji, czyli stawania się prawdziwie sobą. Musisz odważnie spojrzeć na te części siebie, które nauczyłaś się ukrywać. Zazdrosną, potrzebującą, niepewną, tę, która czuje się mała. Nie po to, by się osądzać, ale po to, by je przyjąć. Bo dopóki będziesz odrzucać te części, będziesz nadal szukać u innych potwierdzenia, które tylko ty możesz sobie dać. I tutaj jest potężny klucz. Mężczyzna emocjonalnie niedostępny budzi w tobie adrenalinę pogoni. Ale to, czego twoja dusza pragnie, to nie adrenalina, to spokój. Tylko że spokój przeraża, bo wymaga obecności, ciszy, odpowiedzialności za siebie. Romantyzowanie chaosu jest emocjonalnym uzależnieniem, a uzdrowienie zaczyna się, gdy decydujesz się zdezromantyzować cierpienie. Kiedy przestajesz uważać za piękne to, co w rzeczywistości cię niszczy. To nie jest miłość, jeśli sprawia, że wątpisz w siebie. To nie jest miłość, jeśli zmusza cię do umniejszania się. To nie jest miłość, jeśli musisz stracić siebie, by zatrzymać kogoś blisko. To, co nazywasz miłością, może być tylko cieniem, który domaga się uwagi. A to, co wydaje się końcem romansu, może być początkiem ponownego spotkania z własną esencją. Idea pokochaj siebie, zanim pokochasz kogoś innego, stała się niemal banałem. Ale kochanie siebie to nie tylko patrzenie w lustro i powtarzanie pozytywnych afirmacji, chociaż to też może pomóc. Kochanie siebie to wybieranie siebie, nawet gdy wszystko w tobie chce powtórzyć stary wzorzec. To odwaga, by powiedzieć nie temu, co wydaje się atrakcyjne, ale nie jest zdrowe. To uciszenie impulsu do pogoni i słuchanie tego, czego twoja dusza naprawdę potrzebuje. Carl Jung powiedział, że samotność to nie brak ludzi, ale niezdolność do komunikowania rzeczy, które wydają nam się ważne. I wiele kobiet jest samotnych, nawet w związkach, ponieważ straciły połączenie z własną prawdą. Kiedy zaczynasz naprawdę kochać siebie, nie zadowalasz się już okruchami, ponieważ zdajesz sobie sprawę, że uczta życia zaczyna się wewnątrz.
Już nie pociąga cię mężczyzna, który odpowiada, kiedy chce, który przychodzi i odchodzi w zależności od nastroju, który sprawia, że czujesz się mała, bo to już cię nie uwodzi, to cię męczy. I tutaj jest najtrudniejszy punkt. Czasami trzeba odejść od tego, czego wciąż pragniesz, ale co nie jest dla ciebie dobre. To wymaga emocjonalnej dojrzałości, wymaga przerwania uzależnienia od dramatu, czekania, adrenaliny, wymaga cierpliwego budowania nowej definicji miłości. I to boli. Ale to jest ból, który leczy. Miłość własna nie polega na izolacji. Chodzi o to, by przestać pozwalać na lekceważące dostęp do twojej energii. Chodzi o sprzątanie twojego emocjonalnego domu. Chodzi o zdanie sobie sprawy, że bycie samemu przez jakiś czas jest nieskończenie lepsze niż bycie z kimś i czucie się niewidzialnym. Wtedy zadajesz sobie pytania. Czy lubię siebie, kiedy jestem z tym mężczyzną? Czy czuję się szanowana, dostrzegana, doceniana? Czy może próbuję zdobyć miejsce, które w głębi duszy nigdy mi nie zostało zaoferowane? Te pytania są jak latarnie. Pokazują, ile z tego, co nazywasz miłością, jest w rzeczywistości emocjonalną zależnością. I przerwanie tego cyklu nie oznacza bycia zimną czy zgorzkniałą. Oznacza bycie jasnowidzącą. Oznacza wybranie swojego spokoju, swojego zdrowia psychicznego, swojej godności, ponad wszelkie romantyczne ideały. Ponieważ miłość, której pragniesz, zaczyna się w przestrzeni wewnętrznej, którą tworzysz. Nie rodzi się z pośpiechu ani z braku. Rozkwita, kiedy przestajesz porzucać siebie w imię kogoś. I wtedy bez wysiłku przestajesz gonić. Bo to, co jest twoje, nie musi być ścigane. Musi być przyjęte z dojrzałością, z obecnością, ze świadomością. A to zaczyna się od ciebie. Często niewłaściwy mężczyzna jest nie tylko niedostępny, jest zagubiony, niedojrzały, niestabilny emocjonalnie. I choćbyś nie wiem, jak bardzo próbowała go naprawić, prawda jest taka, że on nie chce być uzdrowiony. Ponieważ jego emocjonalny chaos utrzymuje go w kontroli. Wie, że im bardziej próbujesz go zrozumieć, tym bardziej oddalasz się od samej siebie. Ale dlaczego tak wiele kobiet wciąż próbuje? Ponieważ były uwarunkowane, by wierzyć, że prawdziwa miłość to ta, która wytrzymuje, nalega i wszystko wybacza. Ale istnieje cienka granica między wytrzymałością a porzuceniem siebie. Między miłością a emocjonalnym poddaniem się. Carl Jung twierdził, że proces indywiduacji, droga duszy ku całości, wymaga konfrontacji z przeciwieństwami w nas.
I ten zagubiony mężczyzna, który cię dziś pociąga, może reprezentować jeszcze nierozwiązany aspekt ciebie, część, która boi się być całością. Bycie całością przeraża, ponieważ oznacza, że nie polegasz już na nikim, by czuć się wartościową. Oznacza zaprzestanie szukania aprobaty, zaprzestanie błagania o uczucia i rozpoczęcie życia w autentyczności. I co ironiczne, to jest moment, w którym wielu mężczyzn znika, bo byli tam nie z miłości, ale z kontroli. A kobieta, która się budzi, nie pozwala się już kontrolować. Kiedy przestajesz gonić, gra się zmienia, ponieważ dynamika władzy zanika. Przestajesz być tą, która czeka, a stajesz się tą, która wybiera. A to wymaga odwagi, bo oznacza to również zmierzenie się z pustką, która następuje później. Z tą ciszą, która krzyczy, z tą przestrzenią, w której kiedyś mieszkał brak, ale w tej pustce rodzi się siła. Kobieta, która uczy się z godnością zamieszkiwać własną samotność, odkrywa, że nigdy nie była sama, tylko odłączona od siebie. I od tego momentu zaczyna przyciągać nie to, czego pragnie, ale to, na co naprawdę zasługuje. Nie musisz stawać się twarda, musisz stać się całością. Nie musisz przestawać kochać, musisz nauczyć się kochać bez gubienia siebie. Nie musisz się zamykać, musisz filtrować, bo uzdrowiona kobieta to nie ta, która nie tęskni, to ta, która tęskni, ale nie wraca. To jest punkt zwrotny, kiedy rozumiesz, że kochanie kogoś nie powinno kosztować ciebie samej. Kiedy rozumiesz, że zdrowe relacje nie wymagają pogoni, testów ani gierek. Wymagają obecności, dojrzałości, wzajemności. I może największym aktem miłości w twoim życiu będzie powiedzenie: dziś wybieram siebie, nawet jeśli to kosztuje mnie nieobecność kogoś, kto nigdy naprawdę mnie nie wybrał. Ile razy mówiłaś sobie: jeszcze trochę poczekam, on po prostu potrzebuje czasu, w końcu zda sobie sprawę, ile jestem warta. I podczas gdy czekasz, życie przecieka. Odkładasz swoje marzenia, narażasz swój spokój, zawieszasz swoją radość. Wszystko w imię miłości, która istnieje tylko w sferze obietnic. Czekanie staje się rutyną, a jego nieobecność zamienia się w emocjonalny nawyk. Ale czym tak naprawdę jest to czekanie? Jung uczy nas, że czas duszy nie jest chronologiczny, jest symboliczny. Kiedy czekasz na kogoś, kto się nie angażuje, jesteś w rzeczywistości uwięziona w wewnętrznym symbolu, pragnieniu, by w końcu zostać wybraną. I dopóki to pragnienie będzie silniejsze niż twoja samoocena, będziesz uwięziona w tym cyklu. Ciągłe czekanie jest formą emocjonalnego zamrożenia.
Nie ruszasz się, nie posuwasz naprzód, nie pozwalasz sobie na nowe związki, ponieważ wciąż jesteś przykuta do oczekiwania, które karmi cię tylko iluzją. I oto prawda, kto cię kocha, nie stawia cię w zawieszeniu. Emocjonalnie niedostępni mężczyźni nie są niepewni. Są dokładnie tam, gdzie chcą być, na granicy, ponieważ wiedzą, że ty tam pozostaniesz, czekając. Ale twoja wartość nie zależy od tego, jak długo wytrzymasz. Zależy od tego, jak szybko zdasz sobie sprawę, że zasługujesz na więcej. Kobieta, która odrywa się od siebie, zaczyna wierzyć, że przyszłość wynagrodzi jej cierpliwość. Ale przyszłość nie przyniesie tego, czego nie zasiejesz w teraźniejszości. Czekanie to nie miłość. Czekanie to odkładanie nieuniknionego. A nieuniknione to albo on się zaangażuje, albo ty się uwolnisz. To jest rozdroże dla każdej kobiety, która chce przestać gonić za niewłaściwym mężczyzną. I to tutaj wiele z nich rezygnuje, ponieważ decydowanie o sobie wymaga odpowiedzialności. Wymaga porzucenia fantazji o zbawieniu poprzez miłość drugiego. Ale rodzi się wolność, kiedy decydujesz się przestać czekać. Spokój, który pojawia się, gdy mówisz dość, nie chcę już tego, co prawie, chcę tego, co pełne. A jeśli nie teraz, to niech to będzie we mnie. Bo moje życie nie jest już na sprzedaż za obietnicę. Nie jesteś sama. Tysiące kobiet w milczeniu toczą tę samą walkę. Ale niewiele ma odwagę odejść, zanim zostaną odrzucone. Niewiele ośmiela się zakończyć cykl, zanim on ich całkowicie pochłonie. I może dziś jest ten dzień, dzień, w którym mówisz nigdy więcej. Nie dlatego, że przestałaś kochać, ale dlatego, że w końcu nauczyłaś się kochać siebie najpierw. Kiedy kobieta decyduje się przestać gonić za niewłaściwym mężczyzną, staje w obliczu cichego i głębokiego pytania, kim jestem bez tego? Ponieważ często cierpienie staje się ukrytą tożsamością. Przyzwyczaja się tak bardzo do roli tej, która próbuje, która czeka, która nalega, że po odejściu od tego czuje się pusta, ale ta pustka nie jest końcem, jest początkiem. Carl Jung powiedział, że proces transformacji wymaga przejścia przez chaos, nie po to, by się zgubić, ale po to, by się odnaleźć. I to właśnie dzieje się, gdy zrywasz z tym wzorcem. Wchodzisz na nieznane terytorium, bez okruchów uczucia, bez adrenaliny z gry, bez fałszywej nadziei, która cię karmiła. To niewygodne. Ale to prawdziwe. Zaczynasz dostrzegać, jak wiele części ciebie zostało ukształtowanych, by zadowalać, by uwodzić, by zatrzymać drugiego blisko. Głos, który się zmieniał, gesty, które były kontrolowane, pragnienia, które były uciszane. To wszystko teraz musi zostać ponownie zbadane. Ponieważ bez tego cyklu musisz nauczyć się istnieć dla samej siebie. I tutaj jest ukryty prezent w bólu. Wracasz do domu, do symbolicznego domu swojej esencji.
Kobiety, którą byłaś, zanim próbowałaś zmieścić się w czyichś ramach. Tej, która śmiała się bez pozwolenia, która mówiła nie bez poczucia winy, która płakała bez wstydu. Ta odbudowa jest powolna, ale głęboka. Zaczynasz zamieniać aktorstwo na autentyczność, strach przed odrzuceniem na przyjemność bycia sobą, potrzebę bycia wybraną na decyzję o wybraniu samej siebie. I to zmienia wszystko, bo kiedy naprawdę poznajesz siebie, nie zakochujesz się już w byle kim, kto wypowie właściwe słowa. Chcesz obecności, prawdy, integralności. Nie dlatego, że jesteś wymagająca, ale dlatego, że w końcu jesteś świadoma. To jest prawdziwe wzmocnienie kobiecości. Nie to, które krzyczy o siłę, ale to, które milczy wobec tego, co na to nie zasługuje. Nie to, które staje się twarde, ale to, które wybiera z jasnością. Nie to, które upokarza drugiego, ale to, które honoruje siebie. Nie tracisz mężczyzny. Uwalniasz się z emocjonalnego więzienia. I to, moja droga, nie jest słabością. To odrodzenie. Jest w podróży taki moment, w którym kobieta nie jest już taka sama. Nie wzruszają jej spóźnione wiadomości, nie ekscytują płytkie powroty, nie łudzi się okruchami, bo przestała czekać, aż zostanie wybrana i zaczęła wybierać. To jest szczyt wewnętrznej transformacji. Kiedy miłość własna nie jest już tylko dyskursem, ale praktyką, kompasem, kryterium. Carl Jung powiedział, że wolność wewnętrzna zaczyna się, gdy przestajemy automatycznie reagować na powtórzenia z przeszłości. A kiedy przestajesz gonić za niewłaściwym mężczyzną, nie jest to dlatego, że nauczyłaś się lepiej grać, ale dlatego, że uwolniłaś się od potrzeby bycia potwierdzaną przez drugiego. Nie jesteś już w braku, jesteś świadoma, a ze świadomością zdajesz sobie sprawę, jak bardzo oddawałaś się ze strachu, jak często mówiłaś tak z braku, jak bardzo próbowałaś uratować tych, którzy nie chcieli być uratowani, tylko po to, by uniknąć spojrzenia na własną samotność. Ale teraz cisza już cię nie przeraża, ona cię wzmacnia. Stajesz się tą kobietą, która obserwuje, zanim się zaangażuje, która filtruje, zanim się złudzi, która słucha bardziej ciała niż braku, ponieważ wie, że zdrowa relacja nie zabiera ci spokoju, ona go dodaje, buduje. Nie przychodzi jako burza, przychodzi jako schronienie. I to nie oznacza zamykania serca. Oznacza przestanie otwierania go dla tych, którzy potrafią tylko ranić.
Oznacza przekształcenie zasługiwania w wewnętrzną prawdę, a nie w argument. Zasługujesz na miłość, bo jesteś miłością. Zasługujesz na obecność, bo nauczyłaś się być obecna dla siebie. Zasługujesz na wzajemność, bo nie żyjesz już w czyimś cieniu. Ta świadomość zmienia wszystko, bo teraz, rozpoznając pierwsze oznaki braku szacunku lub braku zainteresowania, odchodzisz. Nie z dumy, ale dla zdrowia. Uznajesz, że nie jesteś już tą dziewczynką, która żebrała o uwagę. Jesteś kobietą, która nauczyła się odżywiać od wewnątrz. I może na tej drodze pojawi się nowy typ mężczyzny, taki, który nie wymaga wysiłku, ale obecności. Taki, który nie znika, ale buduje. Taki, który cię widzi, nie po wyglądzie, ale po esencji. Ale nawet jeśli on teraz się nie pojawi, ty się już nie spieszysz, bo zrozumiałaś, że to nie on cię uzupełnia, to ty przelewasz się. Kobieta, która wcześniej goniła, teraz idzie pewnie. Wie, dokąd idzie i wie, czego już nie akceptuje. Dotarłyśmy do najpotężniejszego punktu tej podróży. Momentu, w którym zdajesz sobie sprawę, że cykl został przerwany. Nie dlatego, że wszystko rozwiązało się na zewnątrz, ale dlatego, że w tobie coś się zmieniło na zawsze. Nie musisz już nikomu udowadniać swojej wartości. Nie musisz już żebrać o obecność, wymyślać wymówek dla nieobecności, romantyzować braku zainteresowania. To, co kiedyś doprowadzało cię do szaleństwa, teraz ucisza. To, co kiedyś sprawiało, że płakałaś, teraz sprawia, że jesteś wdzięczna. Za odejście, za ujawnienie, za uwolnienie. Carl Jung powiedział, że prawdziwe uzdrowienie następuje, gdy przyjmujesz to, kim jesteś, ze cieniem i światłem, z bólem i mocą, z wadami i pięknem. I to właśnie oferuje ci ta droga, odzyskanie twojej integralności. Stajesz się tą kobietą, która trzyma własną rękę w trudne dni, która przyjmuje siebie w długie noce, która nie czeka na zbawienie, bo już nie widzi siebie jako zagubionej, która nie błaga o miłość, bo nauczyła się, że prawdziwa miłość zaczyna się w domu, a domem jesteś ty. Emocjonalna wolność to nie brak uczuć, to świadomy wybór, by nie więzić się w historiach, które ranią. To rezygnacja z iluzji na rzecz życia w prawdzie. To przestanie gonić za kimś, kto nie potrafi iść obok ciebie. Nie musisz już gonić, bo to, co jest twoje, nie wymaga pośpiechu. Wymaga obecności. Nie musisz już nalegać.
Bo właściwa miłość nie buduje się na naleganiu, ale na wzajemności. Nie musisz już czekać, bo teraz czas działa na twoją korzyść, a nie przeciwko twojej godności. A jeśli dziś jeszcze czujesz tęsknotę, to w porządku. Jeśli wciąż czujesz ból, to w porządku. Ból również jest częścią uzdrowienia, ale pamiętaj, twoja dusza już zdecydowała, że nie będzie żyć w uśpieniu. Przerwałaś cykl i teraz wszystko, co przychodzi, przychodzi, by się dodać, ponieważ nie akceptujesz już mniej, niż zasługujesz. A kto odnajdzie siebie, nie straci się już dla nikogo. Kobieta, która wcześniej goniła, dziś idzie u boku siebie. Z pewnością, z miłością, z prawdą. To jest ponowne rozpoczęcie. To jest powrót do twojej esencji.